Cześć, witam was gorąco, Spider z tej strony. Tak, dobrze widzicie, wzrok was nie myli. Dzisiaj zobaczymy Jezziel, zaklinaczkę nadziei, z trzema szkołami magii pierwotnej, światła i powietrza. 1, 2 statystyki, pasywka, odrzuć kartę, leczy 3 punkty obrażeń ze wskazanego stworzenia, 18 HP. Jest to oczywiście powtórka od tieru 11. Tieru gra na Kasandrę. Jest to tryb open. No i dobra, co my tutaj mamy? No ten deck oczywiście polega na tym, mamy kilka zaklęć, które wyciągają nam anioły z cmentarza, niezłych koksów. Plus do tego kilka niezłych zaklęć. Jest tutaj oczywiście wskrzeszenie. Weź wybraną kartę stworzenia ze swojego cmentarza i zagraj nią za darmo. Dosyć drogie, za 5 surowców. No ale tak jak widzicie, jest już pierwsza niebianka na ręce u Tieru, którą będzie mógł wyciągnąć za pomocą wskrzeszenia. Ok, tutaj panowie się blokują fajnie. Uwielbiam tą kartę. Święty Pretorianin. Ochrona przed atakiem wręcz 2, 1, 1, 3, 4. No i pięknie, tutaj Tieru dochodzi kolejne wskrzeszenie. Jest niebianka, regeneracja 3, 4, 4, 8. Niezła koksownica. Co tutaj jeszcze mamy? Błogosławionego Inkwizytora 2, 3, 7 do wspomagania, plus 1 do ataku. Tutaj Tieru gra na gracza o niku Xelor. Kurczę, uwielbiam ten deck Kasandry. Jest Wilczy Kapitan. Świetna karta. Świetny art. Wszystko świetne tutaj jest.
I właśnie <laughs> Tieru wykorzystuje wskrzeszenie, wystawia niebiankę na planszę, plus uleczył pretorianina, odrzucając inkwizytora. No i teraz Xelor ma problem, ale doszedł mu jeden łut szczęścia, plądrowanie. W swojej fazie uzupełnień przeciwnik produkuje tylko o połowę surowców, zaokrąglając w dół. Może go to teraz uratować. 8 surowców. Ma namiot. Boże, namiot. <laughs> Most! <laughs> Dobra. <laughs> Dobra. <laughs> 8 do 18. Wykorzystuje plądrowanie przeciwnik Tieru. I teraz co? Kolejne wskrzeszenie. Nie, uleczył tylko pretorianina do zablokowania trzeciego rzędu, aby się gracz przeciwny nie przedostał z damage'em. No i poszło więzienie u Kasandry. No tutaj jest oczywiście z wydarzeń tydzień podatków. Tutaj co tu się dzieje? Kolejne uleczenie pretorianina. Tak, i tutaj oczywiście Tieru no nie mógł zbytnio poszaleć.
Tutaj znowu go Kasandra będzie gnębić łutem szczęścia pustkowie. Zabrania wybierz stworzenie albo zaklęcie, albo łut szczęścia. Przeciwnik nie może zagrywać kart wybranego typu. Oczywiście w kolejnej turze. Tylko. No, tutaj Tieru jest na krawędzi. Tutaj mu doszło. Wskrzeszenie. Czy będzie mógł wykorzystać? Wykorzystuje brzask. Tak? Tak. Kurde. Też to świetnie wyszło. Tu się pięknie skombiło. Promień. Kolejne uleczenie <laughs> pretorianina. Tym samym może wystawić w następnej turze tieru anielskiego obrońcę. Wyciągnąć z cmentarza, ponieważ ma wskrzeszenie na ręce. No tutaj Kasandrze dochodzi Rzeka Klejnotów. Raczej to jest kiepska karta w tym momencie. Bezużyteczna. Co my tutaj mamy? Kosmiczna równowaga, burza many. Nic się nie przyda raczej. 4, 1, 5. Tutaj jest 3, 3, 0. Z tego, co mi Tieru pisał, jest to deck 6, 4, 0. Ale przeważnie gra się 6. Nie, jest to deck 6, 3, 0. Oczywiście. Niebianka ma 6. 6, 6, 3, 0 to jest deck. A przeważnie gra się 4, 4, 0, coś w tym stylu. No tutaj Xelor ma niezłą rozkminkę.
Kolejna niebianka. Świetnie to wygląda. Prawdopodobnie Tieru przejmie inicjatywę w tym momencie. Tak. Tak to się dzieje. Tak też się dzieje oczywiście. Xelor. Xelor, co on tutaj może zrobić? Niewiele. Na pewno obozowisko użyć. Zobaczymy, co wypadnie. Nie może nikogo tutaj targetować przez ścieżkę przodków. Co tutaj ma Tieru na cmentarzu? Anielski obrońca. Ile wskrzeszeń już wykorzystał, bo się troszkę zagubiłem. Raz. Sorry za to. Dwa. Tak, dwa? Troszkę się zagubiłem. Okej. No, czy to jest początek końca? Już jest początek końca, na pewno raczej. Paos. Nic nie zmienia w tym momencie. No, ciekawe, <laughs> fajnie zobaczyć Jezziel w końcu w grze. No, ta bohaterka raczej nie była grywana. Dopiero po najnowszym dodatku Grzechów Zdrady coś tutaj jest grane. No przede wszystkim właśnie chodzi o tą kartę Wskrzeszenie plus koksy jak Anielski Obrońca czy Niebianka. Co tutaj dochodzi Tieru? Promień. Oj, ładnie się to skombiło. Teraz promień pójdzie w trzecim rzędzie pewnie. Innej opcji nie ma.
No coś tutaj Tieru rozkminia. O, brzask dochodzi. No ładnie. Dobra, to już jest pozamiatane raczej. Co to ma przeciwnik? Jest Pausik, jest Eleonor. Bardzo fajna karta. Leczy wszystkie stworzenia na początku tury, jeżeli znajduje się na planszy w czasie w grze. Jest anielski dowódca. Aj, brakuje jednego surowca, aby zagrać dwie karty. Dwa stworzenia. To by jeszcze tutaj uratowało sytuację u Kasandry. Tak tutaj ewidentnie się blokuje przeciwnik. No. Wykorzystał cesarską wierność Kasandry. No niestety, no tylko plus 3. Plus 3 HP dostała, czyli maksymalnie ma 20 HP teraz Kasandra. Ale bał się tutaj <laughs> pewnie przeciwnik, że Tieru wyczyści planszę i coś może zadać. Wyczyści planszę jakimś czarem i wbije dużo damage'u. Pewnie dlatego wykorzystał w tym momencie. Co tutaj mamy dalej? Co tu się dzieje? 12 surowców. No, tutaj coś tu można zagrać. 3 stworzenia. Czy to coś zmieni? To jest po prostu kosmos. 3 niebianki. Świetnie wygląda art. Coś w stylu pewnej gry online, innej. No i dobra. To już jest koniec. <clears throat> 5 do 6. Dochodzą kolejne stworzenie. Anielski dowódca, ale to już tutaj za wiele Xelor nie zdziała, no. Czyli 12 surowców, tak. Może jeszcze zagrać te 3 stworzenia. Anielski tutaj może być wstawiony na blokera. Przy odrobinie szczęścia może przetrwać. Z jednym HP. Tu jest zagrany. No to już by było GG. Tylko ścieżka przodków z wydarzeń jest w trakcie właśnie odpalona i tutaj Tieru nie może stargetować żadnego z tych trzech stworzeń wystawionych. Szczerze powiem wam, fajnie się patrzy. Prawie cała <laughs> połowa u Tieru zapełniona. Połowa planszy. I fajne koksy. Kasandra nie ma jakichś remowali obszarowych. O! Plądrowanie dochodzi, ale to już nic nie zmieni. No, walczy tutaj do końca Kasandra, ale to jest GG. Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Sorry.
No jeszcze nie. Tutaj ratuje sytuację jeszcze Eleonor, strażniczka równowagi. Na początku twojej tury leczy wszystkie obrażenia u wszystkich sojuszniczych stworzeń. 205. Fajna karta. Wilczy kapitan. Aj. Czy tu jeszcze się obroni przeciwnik? Chyba nie. Ale to już powtarzałem chyba za często. Ale to może już chyba tym razem. <laughs> No ciekawy deck. Może na jakiś rush. Ciężko jest ogarnąć, ale jak widzicie, no tutaj z Kasandrą Jezziel kontroluje sytuację już od czwartej, piątej tury. No i dobra. <laughs> Poddał się przeciwnik. 20 minut. Długi meczyk, ale za to bardzo fajny. Fajnie zobaczyć Jezziel od bardzo dawna i do tego Kasandrę. Tryb open, fajny meczyk. Ok. Słuchajcie, pod filmem w linkach jest oczywiście link do kanału na Twitchu Tiera, także kto chce go zobaczyć na żywo, jeszcze nie widział, ma link pod filmem. No i co? To na razie tyle. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!